Panie Szymonie, chciałbym, żeby pan został jeszcze z nami dalej, dlatego że czeka pana drugie wystąpienie. A tytuł jego to Identyfikacja obiektów na obrazach satelitarnych z użyciem głębokiego uczenia maszynowego. Zapraszam.
Dzień dobry ponownie. Chciałbym kontynuować moje rozważania dotyczące integracji danych BIM i GIS, ale tym bardziej od strony systemu informacji geograficznej, od strony danych GIS. A dokładniej rzecz ujmując, chciałbym opowiedzieć coś na temat danych rastrowych i ekstrakcji informacji z tego typu danych dla potrzeb infrastrukturalnych z wykorzystaniem głębokiego uczenia maszynowego czy też głębokich sieci neuronowych. Prezentację chciałbym rozpocząć od omówienia, czym w ogóle są dane rastrowe. Rastry to najprościej rzecz ujmując macierz, w której komórkach zwanych pikselami zapisywana jest informacja o wartości jakiegoś zjawiska. Przykładowy, taki można powiedzieć schematyczny zapis, w jaki sposób wygląda raster, został zaprezentowany po lewej stronie slajdu. W pikselu niekoniecznie musi być zapisana przestrzeń barw RGB, może to być również na przykład informacja o wysokości punktu w siatce grid, czyli de facto numeryczny model terenu może być przedstawiany jako raster w skali szarości. Widzimy więc, że zapis ten może być wielowymiarowy, ale również możemy zapisywać informacje o wielu kanałach, a następnie je łączyć, otrzymując informacje, które gołym okiem nie są widoczne. Po prawej stronie slajdu widzimy porównanie danych rastrowych i wektorowych. Dane rastrowe tworzą więc piksele sklasyfikowane poprzez nadanie klasy, a następnie odwołanie na przykład do przestrzeni barw RGB. RGB to trzy podstawowe kanały spektrum światła widzialnego. Ich złożenie pozwala na reprezentację świata na rastrze w barwach rzeczywistych. Jednak nie musimy poprzestawać na tych trzech kanałach. Możliwy jest również zapis na przykład w 13 kanałach, jak to jest w zobrazowaniach misji Sentinel. Chciałbym teraz przedstawić, sklasyfikować dane rastrowe ze względu na źródło pozyskania, ale chciałbym tutaj przedstawić przede wszystkim możliwości pozyskania z powietrza, czyli powiedzmy z jakiegoś pułapu powyżej ziemi. Pierwsze źródło pozyskania to oczywiście bezzałogowe statki latające, zwane popularnie dronami, o których już dużo słyszeliśmy, jeszcze pewnie dużo usłyszymy podczas tej konferencji. Dlatego ja chciałbym teraz bardzo krótko scharakteryzować, jakby czym Jakie są cechy danych pozyskanych, danych rastrowych pozyskanych z bezzałogowych statków latających? Najczęściej obejmują one mały obszar, jednak mają też mały piksel terenowy, czyli są bardzo, bardzo dokładne. Mają niski koszt pozyskania oraz podczas wykonywania pomiaru najczęściej możliwe jest dostarczenie dodatkowych produktów, na przykład chmury punktów, oprócz na przykład ortofotomapy czy zwykłych zdjęć. Samolot, bardzo podobnie jak bezzałogowe statki latające, jednak on już jest w stanie objąć dużo większy obszar. Częściej z troszkę większym pikselem terenowym, wynika to z pułapu pozyskiwania zdjęć. Koszt pozyskania jest na pewno zdecydowanie wyższy, jednak tak samo jak w przypadku bezzałogowych statków latających mamy możliwość pozyskania dodatkowych produktów, czyli na przykład chmur punktów. Satelity. Ja tutaj chciałbym się skupić głównie na zobrazowaniach optycznych, nieradarowych. One obejmują najczęściej bardzo duży obszar, mamy średni i duży piksel terenowy, wszystko w zależności od tego, czy dane są komercyjne, czy też darmowe. No i właśnie od tego zależny jest koszt pozyskania, czyli może być zarówno średni, niski, czy też wysoki. Wszystko w zależności od tego, jaki piksel terenowy wybierzemy. Natomiast najczęściej dzięki temu mamy możliwość analiz wielospektralnych, ponieważ właśnie obrazowanie w wielu kanałach pozwala nam na analizowanie tego, co gołym okiem nie jest widoczne. Czyli możemy analizować poprzez stosowanie na przykład różnego rodzaju znormalizowanych wskaźników, możemy analizować właśnie różnego rodzaju na przykład rzeczy związane z roślinnością, tylko to bardziej dla zastosowań środowiskowych, jednak również dla infrastruktury mamy możliwość odczytywania różnego rodzaju informacji. Dane rastrowe mogą być charakteryzowane poprzez trzy główne cechy. Po pierwsze, jest to rozdzielczość spektralna, czyli ile kanałów jest rejestrowanych. Dla klasycznych sensorów optycznych umieszczanych na przykład na dronach są to najczęściej trzy kanały, czyli RGB. Natomiast satelity najczęściej rejestrują w zdecydowanej większej ilości kanałów, czyli na przykład Sentinel może rejestrować w 13 kanałach i tak jak wspominałem, poprzez zastosowanie różnego rodzaju analiz możliwe jest odczytanie tego, co normalnie, co gołym okiem nie jest widoczne, właśnie na przykład poprzez zastosowanie znormalizowanych wskaźników. Druga cecha to rozdzielczość czasowa, czyli jak często wykonywane jest zobrazowanie. Dla samolotu czy bezzałogowego statku latającego wynika to na pewno z kontraktu, jaki jest podpisany na przykład z podwykonawcą, natomiast satelity, wszystko zależne jest od specyfikacji, czyli na przykład Sentinel, czas rewizyty dokładnie nad tym samym punktem na Ziemi wynosi 5 dni. Oczywiście należy mieć tu na uwadze, że zależne to jest również od warunków atmosferycznych, ponieważ nie zawsze takie zobrazowanie jest możliwe do wykorzystania. Jeśli mamy złe warunki atmosferyczne, możemy mieć problem z wykorzystaniem tego typu danych. No i trzecia cecha to rozdzielczość geometryczna, czyli jaki jest piksel terenowy, o czym chciałbym jeszcze opowiedzieć na kolejnym slajdzie. Rozdzielczość geometryczna jest zdefiniowana poprzez wielkość piksela terenowego, czyli de facto oznacza to, ile informacji jesteśmy w stanie odczytać właśnie z danej wartości piksela terenowego. Chciałbym teraz zaprezentować na przykładzie, w jaki sposób może się to dziać. Jako bazowe źródło posłużyła mi ortofotomapa miejsca, w którym teraz powinniśmy się znajdować, gdyby nie pandemia, czyli okolice hali w Gliwicach. Dostępny piksel terenowy na geoportalu wynosi 4 cm, co jest wartością bardzo dokładną jak na dostępność tego typu danych za darmo. Porównując piksel 4 cm i 10 cm, nie mamy utraty aż tak dużej ilości informacji. Jesteśmy odczytać na przykład ilość schodów, która znajduje się teraz na slajdzie. Przy pikselu 25 cm mamy już z tym na pewno problem. Możemy domyślać się, że są to schody, ale równie dobrze może to być rampa. Przy pikselu 1 metr dochodzi już do mocnej utraty informacji, jednak dalej jesteśmy w stanie zidentyfikować obiekty. Podobnie piksel 3 metry. Identyfikacja jest możliwa, jednak już szczegółowej informacji nie otrzymamy. Piksel 10 metrów pozwala nam na identyfikację tylko największych obiektów, natomiast piksel 30 metrów jest już użyteczny tylko dla analiz skali makro, czyli na przykład analiz środowiskowych, ponieważ najczęściej one zawierają również informacje o wielu innych kanałach. Należy więc zastanowić się, jaka informacja jest potrzebna do uzyskania z danych rastrowych i zastosować odpowiedni piksel terenowy. Kolejnym elementem, który chciałbym wprowadzić, to głębokie uczenie maszynowe, a w przypadku analizy i ekstrakcji informacji z danych rastrowych należy mieć tu na uwadze głównie sieci konwolucyjne. Najprościej rzecz ujmując, jest to model, który poprzez różne analizy i działania pozwala na zakresu cyfrowego przetwarzania obrazu automatycznie identyfikuje cechy charakterystyczne dla danej klasy, dla danych wejściowych. Proces ten może odbywać się na wielu poziomach głębokości, czyli może być stosowanych wiele konwolucji. W efekcie otrzymujemy informacje na temat na przykład przydziału do danej klasy, na przykład z wykorzystaniem funkcji softmax, oraz możemy określić stopień prawdopodobieństwa prawidłowości przydziału. Podobne działania mogą być wykorzystane w segmentacji obrazu, co chciałbym teraz zaprezentować.
Jednak, żeby w ogóle zacząć działać z sieciami konwolucyjnymi, musimy mieć jakiś dataset, jakiś zbiór danych, który posłuży nam za dane treningowe. Czyli jeśli chcemy w ogóle mówić o ekstrakcji informacji, musimy dysponować jakimś zbiorem uczącym. Przykładowe utworzenie go może następować poprzez stworzenie mask, czy też przez wektoryzację, etykietyzację zbiorów. Na slajdzie zostały przedstawione możliwości oprogramowania ArcGIS w tym względzie. Przykładowy proces segmentacji i klasyfikacji obrazu może wyglądać następująco. Na slajdzie przedstawiono efekt działania sieci UNet opartej na właśnie sieciach konwolucyjnych. Jako dane wejściowe posłużyły dane rastrowe, a po przejściu sieci widzimy sklasyfikowany obraz z przyporządkowaniem do poszczególnych klas zdefiniowanych, które zostały zdefiniowane na wejściu sieci. Pozwala to na ekstrakcję informacji naprawdę szczegółowej, na przykład dysponując odpowiednim zbiorem uczącym, możliwe byłoby sklasyfikowanie obrazu rastrowego o pikselu 4 cm, czyli tego, którego można pozyskać za darmo z geoportalu, dzięki czemu możliwe jest uzyskanie informacji naprawdę bardzo dokładnej, de facto o dokładności 4 cm. Drugie zastosowanie to wykorzystanie właśnie sieci konwolucyjnej do detekcji zmian, czyli wczytujemy jakieś obrazy z dwóch szeregów czasowych, następnie następuje ekstrakcja cech poprzez właśnie zastosowanie sieci konwolucyjnej i obliczenie różnic i wygenerowanie końcowego efektu zmian, czyli możemy zobaczyć, co zmieniło się pomiędzy tymi dwoma szeregami czasowymi i na przykład możemy tego typu działania możemy wykorzystać w infrastrukturze w fazie realizacyjnej do oceny, w jaki sposób nastąpił progres w robotach budowlanych. Ostatni przykład zastosowania, tym razem samych danych rastrowych bez stosowania uczenia maszynowego, to możliwość śledzenia postępu prac. Tutaj na załączonym obrazku widzimy fragment budowy Zakopianki w okolicach wejścia północnego do tunelu, gdzie udało się pozyskać zobrazowania dla piksela około 3 metrów. Jednak widzimy, w jaki sposób poszczególne etapy prac były wykonywane od 2016 do 2020 roku. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję bardzo, panie Szymonie, i dziękuję całemu zespołowi AGH.